Hej, siemanko, z tej strony Posejdon. Dzisiaj gramy w Minecraft, u nas Minecraft Survival. Tu się zbugował głos. No już jest no git. Tak? Tak. No, ogólnie ostatnio coś się tu działo. Zgubiłem się w tamtym lesie, znalazłem wioseczkę, jak widzicie, mam jakąś podejrzaną potrawkę, boję się ją teraz zjeść. I tu parę jeszcze innych rzeczy udało mi się zdobyć. Więc po pierwsze, co zrobimy? Węgla mam też od cholery, inne takie, ale co tu mógłbym się pozbyć? Będę musiał wreszcie zbudować te mieszkanko, wiecie? Mieliśmy troszeczkę desek. Zbudujemy kolejną skrzynkę. Weźmiemy jakiś sprzęt i pójdziemy dzisiaj na małą wyprawkę. Dzisiaj przejść przy okolicy, że tak powiem. Dajmy tutaj skrzyneczkę i tutaj dajmy te przedmioty, bo mi będą troszkę wadzić. Czy zaraz weźmiemy jakieś pewnie stąd przedmioty. Były, dobra, to nie będę patrzył, dobra, to i to, dobra. Chleb tutaj był, chlebek weźmiemy, to odłóżmy. O, ziemniaczki się przydadzą, kilo weźmiemy do rączki. No i co tu jeszcze mogę wziąć? Węgiel, nie, papier też. Wiecie co, tutaj zostawię tę resztę, albo weźmy sobie deseczki w razie W. No i przejdziemy się w tamtą stronę, bo tam ogólnie właśnie, jak mówiłem, wioseczkę znalazłem, taką opuszczoną, to wam pokażę od razu w tym odcinku. Oraz ten. W ogóle jak już to oglądają, to chcę pozdrowić pierwsze co Kenshiego. Nikolasa, który ciągle ten, ale też, no, który ciągle ten, bo jest ten stałym widzem. Czekajcie, bo tutaj ciężko się czyta, bo jest wieczór. Ja mam tutaj pozapisywane, czekajcie. I ogólnie też z widzów, którzy mnie chyba często tak już strasznie często oglądają, to chyba będą, nie wiem, czekajcie momencik, chcę pozdrowić, bo tutaj muszę zobaczyć ceniki, bo ciężkie mają. ICFOX chcę pozdrowić, który też ostatnio właśnie też często pisze i bywa na moich odcinkach.
No i kogo tu jeszcze można? No chyba trzy osoby na razie pozdrawiam. Jeśli chcecie być, jeśli ten, to właśnie musicie częściej pisać jakieś ten, żeby wiecie, bo ja wiem właśnie, że no tak o, ICFOX96 bardzo często właśnie ten pisze, właśnie to on, nie wiem czy on, po prostu widz, kurde, no wiecie o co chodzi, często pisze też tam chyba ta osoba zaproponowała właśnie imię dla konika. Co tu jeszcze? Chyba Nikolas też chyba często to, co mi się kojarzy, pisze. Jeśli nie, to przepraszam, jeśli pomylę, ale mi się kojarzy, że jakoś często pisze. Kto tu jeszcze często pisze na moim kanale? Kenshi co jakiś czas się też wypowie. Tam też widziałem. Kogo my... No, te trzy osoby chyba najbardziej, więc pozdrawiam te w ogóle trzy osoby. Ogólnie jak w ogóle już wrzucając odcinka, to właśnie gdzieś ta wioska tutaj powinna być, no bo ja tutaj gdzieś się zgubiłem wtedy. No. No, mam nadzieję, że wam się ten odcineczek spodoba, bo dzisiaj taką małą podróż zrobimy, a potem znowu spróbujemy do piekła i będziemy naprawdę zaczniemy budować tą naszą bazę, bo mi miejsca zaczyna brakować na właśnie te drydy małe, a wiecie, przynoszę ciągle coś do bazy i przynoszę i <laughs> przynoszę. Przepraszam, bo dzisiaj się trochę nabiegałem, bo byłem u siostry i z pieskiem poszedłem na dwór, to sami rozumiecie. A się, że młody pies to się chciał trochę pobiegać, a wiecie jak to jest z małymi. Bieg, bieg, tylko im to w głowie. A się dzisiaj nadyszałem, ale chyba ominęliśmy tą wioseczkę, bo tą wioskę troszkę chyba w tą. Dobra, na razie idziemy tu zobaczyć coś ciekawego. Nie, może skręćmy w tą stronę. W razie mam koordynaty gdzieś tutaj zapisane, więc nie muszę się bać, bo zawsze mogę sobie sprawdzić. Poczekajcie chwilkę. Musiałem się poprawić. Co tu jeszcze mówić? Bo jedzonka wziąłem, mogłem troszkę więcej. O, noc w ogóle zapada, to zajebiście. Dobra, chodzimy, chodzimy. Gdzieś ta wioska powinna być. Zjedzmy sobie chlebek. No, a tyle na razie wystarczy, bo nie jestem ranny, więc nie muszę się do pełna najadać. A chcę troszkę oszczędzić tego jedzonka, bo no nie powiem, mam nadzieję, że po drodze tutaj zgarniemy, bo no, tutaj widzicie już jagódki. No bo te jagódki wszędzie inne takie rośnie, to już nie muszę się tak bać. Tutaj idziemy troszeczkę jedzonka. O, one też biją, to jest najgorsze w tych jagodach. Ale zaraz na bank gdzieś dojdziemy, o tutaj dynię mamy.
No. I możecie też napisać pod tym komentarzem, znaczy co pod jego komentarz, pod odcinkiem, co byście chcieli zobaczyć, żebym zrobił. O, to, a nie, to chyba ta, ale nie jestem pewny, więc nie chcę was w błąd wprowadzić, ale widzę mopki, więc będziemy je troszkę omijać. Tak taktycznie po drzewkach. Troszkę życia i podobno ci tu łóżko, to się prześpimy. Bo to jest właściwie to, co mi wiadomo, to ta wioska, co ten. Przeszukiwałem. No, tak mi się kojarzy. Co tu jeszcze mówić? W ogóle też mam na zmianę taki skin, bo raz ten mam, raz ten, więc żeby nie, no żebyście nie byli źli. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, że różnie mam z tym skinem. Dobra, przespaliśmy się, wiem, że punkt odrodzenia mi się zmienił, ale to nic. Tu właśnie zostawiłem swoje takie, no, mało potrzebne rzeczy. Od razu je weźmiemy, wiecie o co chodzi. Tutaj pan Krypcio się chodzi, czy tu jest, o, tutaj jakieś bloczki to weźmiemy, to są te właśnie bloki. No to troszkę rzeczy mogłem pozostawiać, bo mi nie wystarczało ekwipunku tam ścianku, wiecie. Myślę, że już nikomu to sianko się nie przyda. To ja sobie zbiorę te sianko. W ogóle, patrzcie, to są latające wysepki. Znaczy wysepki, no wiecie o co chodzi. Wyspy, no. Jakby tam się zbudować, to już by nikt was nie tknął, taka prawda. Możecie żyć i nikt was już nie tknie za bardzo, bo komu by się chciało wbudowywać. Ale za to by był minus taki, że byłoby wam ciężko, no, wiecie o co chodzi, wejść na to. I no mogłoby była jakaś, no wiecie, taka wieża z tego, że wchodziliście. Dobra, troszeczkę pszeniczki mamy. Są pajączki, inne takie. Już powiem wam, no byłoby fajnie, jakby była nowa aktualizacja, bo jeszcze dodatkowe rzeczy. W ogóle fajnie by było właśnie takie normalne też minerały by dodali jakieś nowe, bo wiecie, chodzicie potem i dalej, tylko to samo jak chodzi o to właśnie kopanie i inne takie, to mam nadzieję, że dodadzą jakieś nowe, nawet rubin, inne takie, żeby wiecie, jakieś rzeczy takie typu. <clears throat> Też bym chciał, żeby dodali drugą rączkę, żeby można byłoby używać, wiecie o co chodzi, że mam, klikam jakiś guzik, powiedzmy, że strzałkę, nie wiem, w lewo, bo to według mnie aż takie nie jest, albo strzałkę w górę, bo strzałka w górę na przykład u mnie nic nie robi. I strzałkę w górę i mam, zamiast właśnie ten, to mam na przykład powiedzmy tarczę i miecz jednocześnie, znaczy nie w takim sensie, że to, bo ja tu rozumiem, że mogę, ale wiecie o co chodzi, na przykład dwa miecze, o, mógł dwoma mieczami wojować, bo powiedzmy, że ten i ten mi się podoba, ten mi dobrze gra, to bym mógł ten dwa, taki jakby tryb bojowy i troszkę by mi się ten pasek jakby powiększył, to by fajnie, wiecie o co chodzi.
No i byłby git. W ogóle mały lisek. Nie wiem, liski se tu biegają, inne takie. Oj, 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 a w sumie serduszko troszkę. No, zabolało. Biedny lisek. Samotny taki. Nie wiadomo. Rodzice go porzucili. Wredni. <laughs> Czy jeszcze coś tu w pobliżu widać? Nie. To idziemy dalej, bo ja chcę troszkę pozwiedzać krainę. Wiem, że nie mam dobrego wyposażenia, że mógłbym sobie wziąć lepsze, ale no po co mi to, aż takiego niebezpieczeństwa tutaj nie ma. Przynajmniej moim zdaniem, wy możecie mieć inne zdanie. Spokojnie, jeszcze mam jagódki w razie w, jeszcze w razie można po drodze coś znaleźć. Ogólnie właśnie tym problem, że powiem wam, będę chciał jakiś port na bank wybudować. To jest też pewniak, bo wiecie, u mnie jest takie, no może przy moim domku i ogarka to może byłoby tam, łódeczka mnie dopadła. Port jakiś z łódkami, żeby wiecie, nie męczyć się, że co ten, bo moim zdaniem przynajmniej mi jest no nie na rękę tak ciągle, wiecie, stawiaj łódkę, niż łódkę, no. A tak to by se stały grzecznie, no takie byłoby git moim zdaniem. I to tak idziemy przez te pola. O, coś już jest tam. No. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś tam. No to chyba nie jest tam, bo nie kojarzę jakiejś wieży. Jakaś wieża jest. Jakaś chyba wioseczka, ale nie wiem, czy to czasami. Właśnie nie jest to, skąd przyszliśmy, to jest dobre pytanie. Jak to będzie to, no to troszkę przypał. No, bo nie powiem, byłoby fajnie, jakbyśmy nowe tereny odkrywali, ale nie te stare. Pójdziemy na razie do tej wioseczki. Ogarnąć, co tam ten się dzieje. W ogóle mi się nie kojarzy taka wieża. To nie jest chyba wioska. A może jest? Nie kojarzę co najmniej tej wioski, bo te budynki dla mnie są dziwne. Zaraz się to przeszuka i zobaczymy, co ciekawego znajdziemy. Wiem, że mam piaskowca, ale też nie chcę aż tak go używać, bo kto wie, czy jakieś hołdówki czy czegoś. No nie kojarzę tych dwóch budynków. Nie wiem, to jakaś nowa wioska, czy to po prostu. No dobra, zobaczmy tutaj pierw środek. Tutaj jest to do potek, to ja chyba se wezmę, bo no, nikogo tu za bardzo nie widzę, to ja se wezmę to.
Czy tu jest jakiś ciąg dalszy? Chyba ta, dobra. Tam jednak są ci wieśniacy, ale wiem, że chyba mnie tu nie było, bo nie kojarzę tych dwóch budynków obok siebie. Jeśli byłem, to tylko na dole. To też sobie weźmiemy, bo no wiecie, dwa lepiej mieć niż ten. A coś tu na górze było ogólnie? Chyba nie, taka góra pusta trochę. Będą mieli crafting, to sobie użyję, żeby zrobić chlebek. Zjedz. Ajajaj. Oh, miałem nadzieję, że troszkę... No i mi się troszkę przycięło. W ogóle to też sobie weźmiemy, co tam, nie będę tego craftował, to sobie troszkę pokradniemy, że tak powiem. O, to nie wiem. Pierw wiecie co? Pierw pójdziemy do tego domciu. Coś, te powiem wam, budowniczy tych wiosek, no nie spisuje się, no nie powiem. Bo te drogi są beznadziejne, czy coś tu. O, patrzcie, i tuniczka. To od razu mamy, widzicie, jakiś pancerzyk. I weźmy, ukradnijmy też kociołki, co tam. Kraść to kraść na bogatości. Tam coś jest, tak za bardzo nie widzę, ale byłoby fajnie sobie tu jakoś zejść. I się nie zabić przy okazji. Dobra, zjedzmy sobie jagódki. Zaraz ich tutaj tak pokradniemy, tak ich obrabujemy, że będą żałować, że tak blisko mojego domu się rozbudowali. Mówię wam. O, i tu jest skrzynka z kolejną tuniką skórzaną. Ja wezmę. I biorę też kociołki. Moje już są. Nie ma, wziąłem, tak, wziąłem. Co my tu mamy? Tutaj jest taki krzak zabezpieczający. O, właśnie, o to mi chodziło. Poróbmy sobie chlebek. Chleb. I mamy to. Popatrzmy, co tu jeszcze możemy ukraść? To ukradnijmy. Czy buraki są do czegoś przydatne? To jest dobre pytanie. A, to tam. Oni nie zasługują na buraki. Moje buraki będą. Nie wiem do czego ja wykorzystam, ale do czegoś. Trzeba było przemyśleć, ziomuś. No. O, skrzynkę dla mnie uskowałeś z jakimiś rzeczami. Miło z twojej strony, bo wiesz, będę miał zawsze jakieś dodatkowe sety na wyprawę, więc jestem ci wdzięczny, kolego. Weźmy w ogóle, pokładajmy troszeczkę. A nie, bloczki wysadzania się coś. Ile ziomuś tu masz kotów? Ale marchewki też kradnę, co nie? Bo ja uwielbiam marchewki ogólnie. W Minecrafcie zawsze się na nich żywiłem. One szybko rosną, wszystko git, to zawsze wiecie, szybko ten. Cicho, kot, bo ciebie nie no nie, nie, wiecie co, będę musiał tu prędzej czy później wrócić z workiem i koty, i zwierzęta pokraść, o. To będzie ten git plan.
Co myślicie na ten plan? Będziemy kraść koty i inne takie? Od razu, w ogóle on chyba tu sam żyje, bo nikogo więcej nie widzę. O, widzę golema. Więc co, ziomuś, będę miły i ci zostawię te dynie, żebyś miał co żreć. I z czego budować golemy. Co nie, ziomuś? No, idziemy dalej. Już troszkę się oddaliliśmy. Tuniczkę mamy, więc jesteśmy tak troszkę bezpieczniejsi. Więc już nie muszę martwić się. Tu ta ścina jest, ale już tak ścinka nie jest mi potrzebna, bo tam mam i ja ją chcę powiększyć, żeby zrobić ten mechanizm, co będzie sam zbierał ten. Idziemy dalej. Troszeczkę już przejdziemy, no nie powiem. <clears throat> Czy coś tu widać? Oprócz pustej łąki i jakichś wzniesień? Nic. To pójdziemy na tą górę i zobaczymy tam. I stamtąd będzie nam więcej widać. Wiecie, o co chodzi. Będziemy mieli większą widoczność ogólnie. O, już szykują ślinę ci niedobrzy. W ogóle jak to wygląda, taka wieża. Słuchaj, w ogóle się przez tą wieżę, tak to bym pewnie łatwo nie odnalazł tej wioski, jakby nie ta wieża. A w ogóle jakieś dziwne rzeczy są. No, dziwactwa, że tak powiem. W ogóle będzie właśnie trzeba zapisywać rekordy ostatnich takich dróg, jakieś obozy budować, bo ja na chwilę nie mam jak zbudować taki obozik, co nie? Ale ja na bankach będę z ogarkiem podróżował, takie łóżka będziemy musieli sobie brać i czy tam z innymi ludźmi jakieś obozy takie dla wszystkich, wiecie, żeby przetrwać tą noc. Takie, że tak powiem, wiecie o co, takie obozy no, broniące. Nie wiem, jakiś namiot będzie tam pewnie ognisko i tyle. I jakiś płotek, żeby moby to się nie zbliżyły. Dobra, czy coś widać? Coś widać. Cisza. Ajajaj. Nie wiem, pójdziemy może w tamtą albo w tamtą. Chyba w tamtą pójdę, albo nie. Pójdźmy sobie bardziej tu. Troszeczkę mnie pobija. Bo jak będę do kolejnej wiosce, to właśnie łóżka pokradniemy, gdzieś zbudujemy schron taki. Oczywiście te schrony, jak zobaczę, że ktoś kradnie z nich czy coś, to automatycznie zostanie chyba ukarany. O, czekajcie, bo ktoś do mnie napisał. Zobaczmy, kto do mnie napisał. Czekajcie, bo do mnie Ogarek napisał.
Chodź. Włączyło mi się, dobra. Idziemy dalej, bo się troszkę noc, będzie trzeba właśnie jakiś obóz do koszenia materiałów, żeby go zbudować, ale to prędzej czy później się takie coś skołuje. Tutaj już szkielety, tych niedobre szkielety, które trzeba się ciągle poruszać, żeby was nie trafiły. Patrzcie, że same szkielety się respią, oni chcą, żeby mnie zaselili, no. To jest taka po prostu propozycja rozstrzelania. Mówię wam. Najgorsze to się wspinaczka jest, bo wspinaczkę w nocy ja nie lubię, bo wiecie, gdzieś idziecie, nagle wam z nieba coś spada, no. To moim zdaniem przesadzone. To zrobimy tak. Tu jest gzybek. Piękny gzybek, którego zaraz wsamam normalnie całego. 2,5 daje chlebek, jakoś 3. No, muszę właśnie zapamiętać to, ile daje. Dobra, biegniemy dalej, zanim mnie mupki zjedzą. Widzicie, taki obozik już by się przydał gdzieś tutaj. Dlatego będziemy troszkę musieli troszkę pokradać no wioski, no nie będę ściemniał. Będziemy kraść, grabić, palić. O, patrzcie, wioska! Jesteśmy ocaleni, hurra! <laughs> Nie wiem, czy sobie zapisywać kordów tych wiosek, bo no, wiecie, o co chodzi. Może będzie ten, to właśnie nie wiem, czy zapisywać. Jak myślicie, zapisywać czy nie zapisywać? To dobre pytanie. Zapisywać czy nie zapisywać kordy? Ojej, oj. Biegniemy, biegniemy do tej wioski, żeby się schronić przez tą noc, bo ja na przykład w nocy nie lubię pobiegać, nie wiem jak inni. Znaczy, żeby pozabijać moby czy coś po ekspie, to jest spoko, ale to tak o, żeby wiecie, ten to. O, tam jest nawet kowal, to zajebiście mamy. O, powiem wam, będzie ten super, ale proszę pana, proszę spadać mi z łóżka. Czekajcie momencik, ja muszę znaleźć tam, gdzie zapisuję koordynacje, bo wiecie, mam taki specjalny zeszyt. To jedną z właśnie wiosek sobie zapiszemy. Czekajcie, zaraz zapiszę koordynaty. Tylko muszę coś jeszcze do pisania wziąć. Dobra, mam. I tutaj. W, I, O, S, K. Jak nazwiemy tą wioskę? Wioska... Wioska kosmitów nie będzie. Albo normalnie wioska na razie. Później może się wymyśli dla niej nazwę. Bo może będziemy nazywać właśnie te miejsca, żeby wiecie, orientować się, że tak powiem.
No to będzie ciężkie, no nie powiem tak. Ej, idziemy do tej wioski. Do jakiej wioski? No do tej... To ten, nie, no ale no, my byliśmy ostatnio w trzech wioskach, to wiecie, o co chodzi. No będziemy mieli, dobra, trzeba się tu było, widzicie, ja tu już w ogóle widziałem skrzynkę, zobaczmy, co to... No i to ja to rozumiem, ale nie będę zły. Kwiatka mu zostawię, będę łaskawy. Widzicie, jaki ze mnie łaskawiec? Możecie napisać w komentarzu, jaki jestem dobry, że zostawiłem mu ten... Aż kwiatka, aż! Troszeczkę pszenicy też ukradniemy, bo jedzonka nigdy za wiele. Oczywiście trochę zostawimy dla przyszłości, jakby wiecie, ktoś tu by przyszedł i miał jedzonka i był w krytycznej sytuacji, niech tutaj żyją. Ja tylko się spenetruję tutaj, zobaczmy. Tu mają Biblię. O, to se zaraz pod krochmale. No to tylko taki balkonik. Bo ja takie coś, no będę chciał mieć, to jest... Co to jest? Albo nie, nie będę miły, zostawię to. Ja se sam skraftuję, tak teraz myślę. Coś tutaj ma, ty tutaj pracujesz, ale nic ciekawego nie masz. W ogóle mam 4 smaragdy i mogę z nimi handlować. Co ty masz, kolego? Za papier, a tutaj... A pokaż, no. Co nie mogę zobaczyć? O, tu. Niezniszczalność. Co ty, kurwa, skandal. Tutaj wiem, że mają kowala. To jest fajną. Ten, bo on może mi coś fajniejszego sprzedać. Ale kowal się zabezpieczył fosą. Weźmy, wywalmy te skrzynię z owocami. Chodźmy tutaj sprawdzić. Tutaj niech łóżka zostaną w tych jednak wioskach, bo zawsze wiecie, przyspanko. Więc to będzie taka wioska chroniona, powiedzmy. Ta wioska nie wolno okradać. I myśmy musieli... Znaczy wiecie, nie w takim, dobra, tu też będę łaskawy, zostawię mu nasionko. O, proszę bardzo, jaki dzisiaj jestem łaskawy. Aż mi gardło boli. Czekajcie, muszę tak po kolei, ale mam nadzieję, że golem nie będzie nic takiego. O, ty złodzieju i wiecie. O, tu, o dobra, zostawię im kwiatka, będę miły. Ale biorę za to książkę i ziemniaczki. I reszta ich jest. Nic więcej nie biorę. Dobra. Dzień dobry. Co tu się odwala? Co pan ma? Redstone? Pan to jest jakiś A to tutaj szmaragd. Co tu masz? Nic, zomóc, ty to bezużyteczny jesteś. Tą wioskę za bardzo nie chcę okradać, bo to może, wiecie, się przydać kiedyś w handlu. Więc zjedzmy jeden chlebek. Aż tak nie okradnę, więc będę łaskawy, ale kowala akurat biorę, bo kowal ten, ale byłoby fajnie spotkać kowala.
Diamenty. No tu już niestety ziomu... O, będę łaskawy też. Zostawię ci... O, dobra wymiana. Uczciwa. No. No scam. Ale gdzie jest kowal? Gdzie on się schował? Panie kowalu. Auć. Zjedzmy coś. Jeszcze jagódki mamy tutaj. Ale będę też miły. Dzisiaj zasadzę tutaj krzaczka jagódek. Niech mają. Czekaj, tutaj byliśmy, rozumiem. Tak, tutaj zostawiłem ten. Chcę dobrze przeszukać, żeby wiecie, nic tak wartość... Znaczy, żeby był dobry biznes, wiecie, o co chodzi. To jest stój! Co ma? A to tutaj w ogóle. A tu też coś mało jest ogólnie. Ja nie wiem, co wy jakiś wyginiony gatunek jesteście, czy co? Czy wy jakąś mord na swój lud zrobiliście, żeby pozabijać swoich. Tutaj ten, tutaj też byłem. Tu pójdźmy, to jest pan farmer. Co pan farmer ma dla mnie? Halo, panie farmerze? Ma pan chlebek za szmaragda lub 26 ziemniaczków za szmaragda. Dobra, na razie nie będę z nim handlował, bo to... Znaczy szmaragdy bym mógł sobie... Wiesz co... Na razie nie ruszajmy nic. Wiecie, ten, ale tu coś widzę takiego dziwnego, to jest grzyb chyba, co? No. No to w ogóle ten. Bo byłoby fajnie. Dobra, pójdziemy poprzez las, w razie korty do tego. Ile jeszcze odcinek, wiecie co? Jednak wrócimy do tej wioski. I zakończymy w tej wioseczce odcinek, bo już troszkę trwa. Dobra, tutaj będę się żegnał. Jeśli oglądaliście do końca odcinek, możecie napisać w komentarzu prank na ogarku, albo nie, prank na ogarku 2, o, żebym wiedział, żeby nie było tego samego hasła, żeby wiecie, o co chodzi. I jeśli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę i jeśli chcecie więcej, to możecie też no, napisać, że chcecie więcej takich odcinków, więc trzymajcie się, na razie.